Chodźcie tak po kolei. Dzieci.
Jajka. Mieliśmy kurę porcelanową, no właśnie.
Tak było za pięć złotych.
Proszę pod kościołem pokazać. Tutaj mamy dwa wyróżnienia dla rodziny Napiórkowskich. Brawo! Tak, gratuluję. Widzę, że są przedstawiciele, tak? Tak. Tak. A y, drugie wyróżnienie dla grupy Koguciki z przedszkola numer dwa imienia Misia Uszatka w Węgorzewie. Są koguciki?
Są koguciki?
Koguciki?
Pani koguciki? Nie, pani fotograf.
Nie ma. Nie ma. Dobrze. E, trzecia nagroda dla grupy Ważki z niepublicznego przedszkola Złota Rybka w Pozezdrzu.
O.
Nie ma, dobrze. E, druga nagroda dla grupy Pszczółki z przedszkola miejskiego numer jeden z oddziałem integracyjnym w Giżycku. Tak, i pierwsza nagroda wędruje dla oddziału przedszkolnego Kaktusiki ze szkoły podstawowej numer dwa imienia Janusza Korczaka w Węgorzewie. Czy są kaktusiki? Też nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Pozostałych, pozostałe grupy, tak, osoby, które brały udział w tym konkursie Marzanna, otrzymują również dyplomy i e, pamiątkę, także też zapraszam po odbiór e, nagród. A teraz tak, kategoria gaj. E, tutaj przyznaliśmy jedno wyróżnienie dla grup Biedronki i Motylki z niepublicznego przedszkola Tygrysek w Węgorzewie. Czy są Biedronki i Motylki? O, idzie. O.
Są, są.
Zapraszamy, zapraszamy. Ja dyplom.
Tak?
Tak, a ja nagrodę. Komu dyplom?
Gratulujemy.
Komu dyplom?
Tak, chłopaki, tak?
Chłopaki, proszę bardzo. Moje gratulacje.
Skoro pani dyrektor tu daje dyplom, to w takim razie ja tutaj
Tak.
Tak?
daję nagrodę.
Niech stoi, ona malutka nikomu nie zasłania.
Super. Brawo. Trzecia nagroda dla grupy Króliczki ze przedszkola numer jeden imienia Kubusia Puchatka w Węgorzewie. Są króliczki?
Nie ma.
Są?
Są?
Są.
Aha, dobrze, dobrze.
Dobrze, tak.
Czyli ja tutaj dziewczynce daję nagrodę. Gratuluję.
Gratulujemy, gratulujemy.
Tak. Tak.
Czy, czy pani pomoże Tak?
Babcia
Gratulacje.
Gratulujemy.
Brawa, brawa.
Brawo. Druga nagroda w kategorii Gaik wędruje dla grupy Gromady Duchowej Leśne Duszki ze szkoły podstawowej imienia Kupca Obidca w Węgielsztynie. Czy są Leśne Duszki?
Nie wiem, czy są, ale jest pani. Nie ma.
Jest przedstawicielka, tak?
Tak? Gratuluję, proszę przekazać.
Tak.
O.
Bardzo proszę, gratuluję.
Leśne Duszki, brawo.
I pierwsza nagroda za Gaik wędruje dla grupy Pajacyki z przedszkola numer dwa imienia Misia Uszatka w Węgorzewie. Czy są pajacyki?
Nie ma. Po sąsiedzku odbiorą.
Nie ma. Tak. I oczywiście też pozostałe, pozostałych uczestników tak również zapraszamy po odbiór y, nagród, tak i dyplomów.
Brawo. Dobrze, dziękujemy.
Dziękujemy Państwu. Dziękujemy bardzo.
No chodźmy.
Tak, tak.
Już wszystko wiemy.
Dobrze, dobrze.
Antek dostał nagrodę, tak? Coś fajnego dostaliście?
Może po kolei niech przyjdą dzieci tutaj, niech się zgłaszają, to będziemy... Tak?
Kangurki.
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 Tak?
Beato, wzięłaś pozostałe dyplomy?
Tylko jesteśmy kibicami.
Te dziesięć, tak. No. To zaraz będzie dla Was dyplom.
Chwileczkę, tak? Nie ma?
Tak.
To może jednak wyczytywać, tak?
Tak, dobrze.
To, co mamy i...
Czy grupa przedszkolna Szuwarki ze szkoły podstawowej w Sorkowie jest?
Tak.
Nie ma. Grupa Ważki z niepublicznego przedszkola Złota Rybka.
Też nie ma.
Też nie ma.
To ja mogę odebrać w imieniu waszym.
Proszę bardzo.
Czyli też brawa, tak?
Elena Tomaszewska.
Jest Elenka, brawa!
Tak, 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 chodź, chodź, skarbie. O,
Bardzo. Gratuluję.
Proszę bardzo, gratuluję.
E, Grupa Słoneczko z niepublicznego przedszkola e, Złota Rybka w Pozezdrzu.
Nie ma znowu.
Proszę bardzo.
Roxana będzie wszystkie odbierać.
Oddział przedszkolny numer dwa ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Węgorzewie.
Antek.
Grupa Elfy z niepublicznego przedszkola Jesteś w Węgorzewie.
Nie, nie.
Grupa Motylki z przedszkola miejskiego numer jeden z oddziałem integracyjnym w Giżycku. Grupa Tygryski z przedszkola numer jeden imienia Kubusia Puchatka w Węgorzewie.
Teraz jeszcze zdjęcia zrobimy i
Tak, tygryski, tak?
Dla Tygryski? Tygryski.
Dobra. Jeszcze raz gratulacje. Proszę bardzo.
Grupa Sowy z przedszkola numer jeden imienia Kubusia Puchatka w Węgorzewie.
Reprezentanci też proszę.
Też?
Też? O!
Proszę bardzo, znowu. Gratulacje po raz trzeci.
Tak, jeszcze raz gratuluję.
I jeszcze chwilkę musimy poczekać na resztę dyplomów.
A, czekają kangury.
Będą?
Tak?
Tak? Kangury.
Tak, to są i kangurki, i tygryski.
Nie, to już nie ma dzieci.
Aha, rozumiem.
Tak, to poproszę wtedy zdjęcie za trwały, o.
O, oczywiście.
Z paniami.
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze, pewnie.
Super.
A, to już duże dziewczynki.
Ja już mam.
No i przyniosę pani wręczą, tak.
Która wygrała? Musimy powiedzieli po numerze, to no. Wiedział, który poprosiłem, żeby pani mówiły, który to po numerze. A zapytam. Która to jest ta wygrywająca? Po numerze.
Y, zaraz będziemy tutaj imienia Kubusia Puchatka.
Tak, to może teraz. Proszę bardzo. Jeszcze raz.
Teraz dam dziewczynce. Proszę bardzo. Tak, gratuluję. Gratuluję pięknie. Gratuluję. I gratuluję. Dziękujemy.
Tak? Dziękuję.
Grupa Węgorzewa.
No już, Nikolka, chodź.
Dobrze, Nikolka w poniedziałek będzie.
Niko.
Tak, to przyniesie w poniedziałek do torby tutaj.
Pani Krysi daj. Daj pani
Nikolka w poniedziałek przyniesie do przedszkola.
To mamy zabrać.
Tak.
Wielka brawa.
Zapraszam teraz y, dwie grupy pszczółki i króliczki z niepublicznego przedszkola Tygrysek w Węgorzewie.
Znowu dziękujemy, że uciekamy, Nikolce, już, nie? To do widzenia. Chodź, Nikolce. Chodź.
Do widzenia, Do widzenia, do widzenia. Numer jeden w Węgorzewie.
Nie ma.
Klasa pierwsza ze szkoły podstawowej imienia Kurta Obitza w Węgierszczynie.
Bardzo dobrze, dziękujemy.
Teraz zapraszamy teraz Hannę Tomaszewską.
Proszę Haniu, nasze gratulacje, dziękujemy za udział w konkursie.
Z torebeczką ja pójdę z tobą do muzeum.
Tutaj mam napisane, że całe przedszkole niepubliczne jesteś w Węgorzewie. I klasa trzecia B ze szkoły podstawowej numer dwa imienia y, Korczaka w Węgorzewie. I wszystko.
To jeszcze raz dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Tak, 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 zaraz tutaj poinformujemy. Tak.
O.
Przechodzimy tutaj. Co tam dostałeś nagrodę, czy wyróżnienie, co
Nie wiem.
Książki, gry te, gry dostaliście, a nie ma, to gra jest.
No, jakaś gra pewnie tam jest. Wiesz co, już nie ma. No.
Jest okej, jest cudownie. Gra, będziemy grać.
Lecimy?